Ale w końcu szczupak. Ale bardzo mocno uderzy. Na pełnowymiarowy już. Chodź tu bez podbieraczka może. Delikatnie zaczepiony, pewnie mi spadnie. Honeycomb daje radę. O.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj jesteśmy na Mazurach i przy tej okazji porozmawiamy sobie z Adrianem, miejscowym wędkarzem.
Siemanko.
Jest też Dawid, Michał sobie tu konsumuje.
A ja.
A ogólnie tutaj tematem rozmowy będą gumy Honeycomb, które Wam już pokazywałem i tak obiecywałem wszystkim, że one na pewno będą łowić szczupaki. Jak łowią?
Łowią, już mieliśmy kilka rybek. Niestety to dopiero początek sezonu, więc nie za bardzo mogę się wypowiedzieć, ale jak na początek to jest całkiem spoko. No i gumki przede wszystkim są mega uniwersalne, bo możemy je dociążyć na przykład 25 bańką i łowić głęboko. Możemy uzbroić je w samego wkręta i łowić pół metra pod powierzchnią wody. Także możemy wszystkie partie na spokojnie sobie obławiać. No jak na razie sprawdzają się fajnie, zobaczymy, co pokaże sezon. Ale myślę, że będą naprawdę, naprawdę fajnym odkryciem.
W jakich miejscach łowisz?
Ja teraz ogólnie na głębokiej wodzie staram się łowić, bo tym bardziej charakteryzuje się to jezioro, ale będą też na pewno się sprawdzały na płytkich łąkach, na innej wodzie, ale to myślę, że na początku czerwca dopiero. Także na razie na takich głębszych spadach.
Czyli większe szczupaki poschodziły po prostu na głęboką wodę. Są gdzieś tam pod kulami drobnicy siedzą?
Tak, staram się, dokładnie, staram się na razie trafić jakąś fajną rybę na głębszej wodzie. Jeszcze mogę powiedzieć jedno słowo o tym honeycombie. Jeżeli go dozbroimy w jakąś cięższą główkę i łowimy nawet na większej głębokości, to po opadzie ta guma zawsze będzie stała pionowo, nie przewraca się na dno, jak większość innych gum, także to może być na duże sandacze fajny, fajny patent, nie?
Tak, to też o tym mówiłem, też nie mogę się doczekać właśnie jesieni. Chociaż w czerwcu też, że czasami jest warto zajechać sandacza taką większą gumą, bo te duże ryby to lubią sobie jednak kawał mięcha chapsnąć. A gumy Adusta,
Pigtaile, tak?
tak, pigtaile, właśnie, jak ci się to sprawdza?
Nie łowiłem, szczerze mówiąc, nie było jeszcze okazji, dlatego że to guma dosyć płytko pracująca. Także też jakieś takie płytkie górki będę nimi obławiał, ale na razie nie miałem okazji, dlatego że skupiam się na tej głębszej wodzie. Także niewiele mogę na ten moment powiedzieć.
To nic nie szkodzi, o pigtailach opowie nam Jacek. Adusta Swimtail?
Pigtail Swimmer.
Pigtail Swimmer, ja mi zawsze mi się to myli. Pigtail Swimmer. Połowiłeś na to jakieś fajne rybki?
Łoj, i to nie raz. No i proszę, jest w końcu też wymęczony. Bohater dzisiejszego dnia. Adusta Pigtail Swimmerek, dozbrojona dodatkową kotwiczką, żeby nam rybeńki nie spadały, także kotwiczka i na górze, i na dole. Ale zobaczcie, teraz wyjął już 5 ryb, w tym największego szczupaczka 93 cm.
Kilka brań na niego dzisiaj spadło. No, zrobiło robotę, jak widać. No, kolejną rybeczkę mamy. Chodź tu mi się... O, no, pięknie. O, jaki silny skubany jest. Adustka PICK TAIL Swimmerek, to proszę, ale jest... O, mater dej, chodź, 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 chodź.
Ładniejsza ryba.
Chodź, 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 chodź. O, to jest, ja uwielbiam na takiej wodzie, to jest, uwielbiam te świeczuszki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, mój ty.
I szczęśliwy łowca.
No, tak, szczęśliwy łowca, no w końcu. Kolejna rybeńka, tym razem taka ładniejsza nawet. I znowu mamy adustkę PICK TAIL Swimmerka w puszczy. Naprawdę, tu jak było nie kocham, to po prostu to naprawdę ta przynęta dała mi dużo, dużo ryb.
Pokaż ją. Właśnie, bo my żeśmy tą przynętą łowili w jeziorze Żarnowieckim i też tam przyniosła nam rybkę, znaczy Michałowi akurat. Miał parę brań, tylko ona jest oryginalnie zbrojona tu w tym miejscu, tu jest kotwica. Moim zdaniem właśnie takie, no widzę, ty sam je też przezbrajasz tak naprawdę.
To znaczy, tam jest tak, że nawet jak w opakowaniu tej przynęty, jak ją otworzycie, to zobaczycie, że producent podaje sposoby zbrojenia tej gumy, czyli można tam pokazać, jak ją uzbroić, żeby ona na różne sposoby.
Aha, okej.
Można ją na jedną kotwicę, na dwie, na głowę z dociążeniem tyłka, albo tylko dół. To jak wam będzie pasowało na danej wodzie.
Tak, bo mnie tutaj to zbrojenie tylko na tym oczku to też uważam, że to jest troszeczkę za mało. Tak jak jest teraz, to chyba optymalnie powinno być.
No i zobaczcie, to jest guma, która waży 70 gram ponad.
Mhm.
Ona jest tak samo wykonana z silikonu, tak jak inne gumy od Adusty, bardzo dobrze wypornościowego. I zobaczcie, nawet na płytkiej wodzie, gdzie tu jest metr, jak ona się zachowuje. To nie jest guma mocno tonąca.
A, bo ty nią tak jakby tu dżerkujesz, twitchujesz.
Tak, ją można prowadzić na szybko, na wolno, twitchować i zobaczcie, że to jest 70 gram, a jak powolutku opada.
Mhm.
To nie jest guma, która po prostu od razu daje nura głęboko do wody, ale można różnie się nią pobawić i faktycznie wtedy ja miałem najlepsze efekty, kiedy ją twitchowałem. Nie prowadziłem szybko, tylko ją twitchowałem.
Mhm.
Proszę bardzo. O, piękne to było. Pięknie zażarte. Kolego, tak się nie robi. Zaczekaj chwilę. No zobaczcie, tak są
Instrukcja obsługi nawet jest.
Tak, jest instrukcja obsługi. Zobaczcie, właśnie producent pokazuje, w jaki sposób ona jest zbrojona, tak? W jaki sposób ją prowadzić wolno, czy właśnie jak akcja ogonkiem będzie pokazywana. Później jak ją zbroić, gdzie ona jest dociążona. I zwróćcie uwagę, że też jest pokazane w momencie, kiedy przezbrajamy, tak? Jakiś dopał dać, cokolwiek innego.
Mhm.
Także tą gumę naprawdę można na wiele sposobów prowadzić, na wiele sposobów robić. Jeżeli chcemy, żeby szła prosto, jeżeli chcemy, żeby skręcała, żeby się pokładała.
Fajnie.
Także
Fajnie, fajnie. A powiedz, jakie największe ryby miałeś na tą przynętę?
113.
113. A mniejsze jakieś?
70?
Aha, czyli jest to i na większe, i na mniejsze.
Dokładnie, tym bardziej, że te gumy są w trzech rozmiarach, także czy na jakieś mniejsze czy większe okazy. Ale uwierzcie mi, że ten silikon, z którego są wykonane, zobaczcie, on jest też mięciusieńki, że nawet mały szczupak nie ma problemu z tym, żeby to
Zeżreć.
zeźrać. I robi to dziarsko.
Powiadasz?
Mhm.
Mhm. O, tutaj widzę, że z dociążeniem.
Tak, można, jak łowimy gdzieś faktycznie głęboko, żeby ona zależało nam na tym, żeby większego nura dała, to jeszcze można ją dopalić.
Mhm.
Chodź tu, robaczku. Pokaż kotku, co masz w środku. Pięknie. Chodź, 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 chodź. Nie wstydź się. O, pięknie. O nie, zaczekaj, zaczekaj. O, proszę. Kolega zeżarł. Kolega się uspokoi. O, i wypluł.
No to fajnie, czyli pierwsze ryby na Honeycomba się pojawiły, a my będziemy wracać powoli do Warszawy. Bardzo, bardzo dziękujemy, no i życzymy połamania kija na Mazurach.
Wzajemnie.
Jeszcze trochę ryb na Mazurach zostało, co?
Zostało niestety dosyć trudne do namierzenia, ale kwestia czasu, rozbroimy tą wodę, także nie będzie problemu.
A, moi drodzy, no i jeśli chcecie jakby śledzić na bieżąco to, co się dzieje na Mazurach, to wpadajcie do Adriana na kanał.
Mazury Fishing Team, zapraszam serdecznie.
Ja również. A to na dzisiaj wszystko. Żegnam się. Hej. A jak chcecie zobaczyć, co my połowiliśmy na Mazurach i jaką trafiliśmy pogodę, to zostawcie subskrypcję. Połamania kija.